Większość transakcji Adama, tych ostatnich, to transakcje po dwa trzy miliony na rynku pierwotnym w Warszawie. Cześć Adamie.
Cześć, potwierdzam.
Robiliśmy rozmowę już z Twoim wspólnikiem Damianem. Dzisiaj też chcę Ciebie przepytać od tej Twojej strony specjalistycznej. Do odcinka z Damianem oczywiście odsyłam, żebyście sobie go obejrzeli, jak już obejrzycie ten. Bo my zaatakujemy w ogóle tą współpracę fliperską, działanie na tym rynku od trochę innej strony. Chcę porozmawiać o inwestorach, o współpracach pięćdziesiąt pięćdziesiąt, jak to wygląda, ale też chcę porozmawiać o pewnych problemach biznesowych, które popchnęły Cię do tego, żeby zacząć też interesować się nieruchomościami. To może od tego zaczniemy, bo myślę, że wątek jest o tyle ciekawy, że wielu przedsiębiorców odnajdzie tutaj nutkę współczucia albo tego, że oni sami podobnie mają, bo Ty rozkręcałeś do bardzo dużych rozmiarów firmę barmańską, tak?
Zgadza się.
Jak usługi barmańskie, to i ludzie, a jak ludzie, to i problemy i tak dalej, i tak dalej. Opowiedz coś o tym, żebyśmy mogli się wczuć, co w ogóle Cię popchnęło do robienia flipów.
Tak, tak jak powiedziałeś, prowadziłem firmę barmańską, zatrudniałem kilkunastu, kilkunastu barmanów plus osoby do obsługi technicznej również urządzeń. No i fajnie się to rozwijało, co roku skalowaliśmy się sto do dwustu procent rok do roku, więc to było fajne, fajne, motywujące. Natomiast doszedłem do momentu, kiedy no niespecjalnie można było pójść dalej. No, czułem, że odbiłem się od szklanego sufitu, dlatego że dalsze zwiększanie ilości imprez i zatrudnianie dodatkowych osób no, nie przynosiło znacznych rezultatów, no więc powoli zacząłem rozglądać się za czymś innym, tak? I gdzieś trafiłem po drodze na nieruchomości i, i stwierdziłem, że tutaj można skalować się tak naprawdę sky is the limit.
Śmieliśmy się przed chwilą, że zrezygnowałeś z powodu też problemów z ludźmi, no bo jednak każdy, kto pracował w gastro i każdy przedsiębiorca, który coś miał wspólnego z gastro, przychodzi do nieruchomości i mówi, ja pierdzielę, jakie te nieruchomości są proste, nie? To nie jest też tak, że też tu nie ma żadnych problemów z ludźmi, z wykończeniami, z ekipami, ktoś nie przyszedł, ktoś zachlał i tak dalej, ale wydaje mi się, że skala jest nieporównywalna.
Tak, skala jest nieporównywalna, bo tutaj tak naprawdę w biznesie, czy fliperskim, czy w deweloperskim możemy prowadzić firmę, która robi dziesiątki milionów obrotu i pracujemy jako jednoosobowa działalność, zatrudniamy jedną bądź dwie asystentki i dalej zatrudniamy sobie podwykonawców, gdzie każdy za coś odpowiada. Natomiast no, wracając powiedzmy do tego mojego poprzedniego biznesu, tam miałem kilkanaście osób, za każdą z nich odpowiadałem, czy ona dojechała, czy nie dojechała, czy coś zrobiło tak jak trzeba, czy ubrała się tak jak trzeba, czy źle na kogoś spojrzała, coś źle powiedziała i były takie dziesiątki małych problemów, ale ja uważam, że tak naprawdę to wszystko jest też potrzebne nam w biznesie, żeby urosnąć, żeby stworzyć pewien mindset, bo to tak naprawdę nauczyło mnie, że kiedy jednego wieczora wysłałem e, tych kilku, kilkanaście osób i każdy z jakąś drobną rzeczą dzwonił, to na początku był stres, tak, że taki drobny e, paraliż był, co teraz, tak, pewnie jakiś większy problem, ale po kilku takich wyjazdach, po kilku takich imprezach, czy, czy dniach imprezowych automatycznie w głowie zaczęły pojawiać się rozwiązania, więc z tyłu głowy, jak już ktoś dzwonił, no to ja już układałem sobie rozwiązanie. I dzisiaj to jest coś, co tak naprawdę wykorzystuję na co dzień, tak? Pojawiają się jakieś problemy, dla kogoś jest to problem nie do przejścia, a ja już w głowie mam kilka scenariuszy, w którym kierunku możemy pójść.
Jasne.
To teraz przejdźmy już do nieruchomości. Myślę, że ten taki wstęp idealnie nam tu pasuje, bo często rozmawiam z inwestorami, z fliperami, którzy mówią: tak, to, że mnie wkurzały stare problemy, popchnęło mnie, żeby coś tu podziałać, poszukać nowych możliwości. Jesteś we flipach, robicie te dość duże transakcje, jeżeli chodzi o kwoty. Myślę, że to, co by mnie najbardziej ciekawiło, to właśnie współpraca z inwestorami, no bo zakładam, że nie macie kilkudziesięciu milionów do ciągłego obrotu nieruchomości. Ten kapitał skądś musi się brać. Jak budujecie relacje z inwestorami, że z wami współpracują? Jak to wygląda od kuchni?
Ja myślę, że tak naprawdę trudno zacząć współpracę z inwestorami od razu, nie mając żadnego doświadczenia. My tak naprawdę budowaliśmy to doświadczenie na własnym kapitale, wchodziliśmy w coraz większe nieruchomości sami i później tak naprawdę ktoś, kto zobaczył, że coś robimy, no to mógł, wiedział, że tak naprawdę my działamy, odnosimy jakieś sukcesy, tak? Wrzuciliśmy pierwsze ogłoszenia gdzieś na jakieś grupy, tak? Inwestorzy zobaczyli, że mamy takie ponad rezultaty, wyniki finansowe troszeczkę wyższe niż inni i faktycznie zaczęli z nami podejmować współpracę. Na początku jedno mieszkanie, później dwa, a później tak naprawdę oni pocztą pantoflową też przekazywali informacje innym. Ale myślę, że największą rzeczą to jest danie wartości tym inwestorom, to, to żeby oni czuli się bezpieczni i wzięcie pewnej odpowiedzialności, że tak naprawdę ktoś nam powierzył duży kapitał, ale my musimy po pierwsze terminowo to wszystko wykonać, po drugie zrealizować wynik, najlepiej lepszy niż ten, który był założony, bo nie sztuką jest tak naprawdę obiecywanie złotych gór, później nie, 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 nie dowożenie tego, ale również w innych drobnych tematach, tak? No bo jeżeli ma, współpracujemy z inwestorami, ktoś ma jakiś problem w innym zakresie i my o tym wiemy, no to my często im te problemy rozwiązujemy i na koniec dnia jesteśmy tą osobą, no, która no, człowiekiem od wszystkiego, także na nas można polegać i myślę, że to jest ta wartość, której inwestorzy szukają, czyli kogoś, kto tak naprawdę zdejmie im ten problem z głowy, co zrobić z tym dzisiejszym kapitałem. Bo albo ktoś może wybudować sobie halę magazynową, albo kupić mieszkania, albo coś zrobić, albo po prostu na wyższej stopie zwrotu troszeczkę lepiej zarabiać, ale chciałbym mieć również to bezpieczeństwo.
Mhm.
No i my im to dajemy, ponieważ przede wszystkim działamy na własnym kapitale, którego jest dość sporo, czyli jeżeli kupujemy pakiet mieszkań, to na przykład sami kupujemy cztery pięć mieszkań i kolejne cztery pięć mieszkań kupujemy z inwestorami.
Mhm.
I to jest duża wartość i duży spokój ducha dla inwestora, jeżeli wie, że my ten temat dokładnie sprawdziliśmy i wkładamy swój własny kapitał, inwestujemy własne środki, bo inaczej obietnica, a inaczej coś, gdzie my sami własne pieniądze położyliśmy.
Mm. Mega fajne. To ja od razu się odniosę do jednej rzeczy, bo każda współpraca z inwestorem to jest pewnego typu zaufanie, nie? I teraz często osoby, które zaczynają, nie mają takiego inwestora, stwierdzają, nie no, nie da się, nie, nikt mi nie zaufa, tak? Ale zobaczcie, jeżeli idziemy po kredyt do banku, to trzeba operat, trzeba pokazać nasze, wiesz, zarobki, pity, więc bank nas dokładnie sprawdza, ale my tak naprawdę to nie tyle bank nas sprawdza, co my dostarczamy te rzeczy do sprawdzenia.
Tak.
I w zasadzie bardzo podobnie jest tutaj, że ja zauważyłem na rynku niektóre osoby, które mówią, nie da się współpracować z inwestorem, ale jednocześnie włożyły absolutne zero pracy, żeby przekonać tego inwestora do siebie. Nie pokażą żadnych realizacji, nie pokażą, dlaczego to jest okazja, co sprawia, że to jest okazja, nie pokażą swojej ekspertyzy. W ogóle mają takie podejście, wrzuciłem posta na jakąś tam grupę, e, powinien się inwestor znaleźć, nie? To on sam powinien przyjść do mnie, bo on ze mną będzie zarabiał.
Mhm.
Ale ten gościu, który ma z tobą zainwestować milion, dwa, trzy, czy pięćset tysięcy nawet, to to jest osoba, która tobie powierza pieniądze i to ty powinieneś pokazać, że właśnie to jest dobre rozwiązanie i dobra współpraca, a nie ma chyba nic lepszego niż faktycznie, bo jeżeli my robimy jakieś tematy i kogoś, nie chcę powiedzieć namawiamy, ale oferujemy coś, to my zawsze też tam robimy sami.
Tak.
Bo nie wyobrażam sobie komuś coś polecać i samemu tego nie robić. No.
Tak, jak najbardziej tak. Ja myślę, że dobrym sposobem na przekonanie inwestora ogólnie jest zaproszenie do o, mieszkania, w którym realizujecie flipa aktualnie.
Mhm.
Czyli jeżeli masz dwie, trzy, cztery realizacje, no to zaproś tego inwestora, niech on zobaczy, jak to zrobiliście, pokażcie umowę zakupu i pokażcie ewentualnie szacunkową kwotę sprzedaży. Niech on zobaczy na własne oczy, jak wy to zrobiliście, w ile czasu to zrobiliście i to tak naprawdę myślę, że przekona jedną na dziesięć osób, gwarantuję, że przekona. Jeżeli znajdziecie dziesięciu inwestorów, to ktoś wam zaufa, no chyba że będzie coś zrobione słabo, ale no domyślam się, że do takiego mieszkania kogoś nie zaprosicie, że jednak się przykładacie, chcecie się rozwijać i budować, i budować wartość.
Zresztą dokładnie tak samo się sprawdza ekipę remontową czy wykończeniową, idziesz zobaczyć ich obecną realizację, więc jak mają się czym pochwalić, to fajnie, a jak nie mają się czym pochwalić, to cię raczej nie zaproszą.
Tak.
No i to też jest sygnał, że może nie warto z nimi współpracować. Bardzo podoba mi się to podejście, które reprezentujecie, że się przykładacie, że można zaprosić, można zobaczyć, można tego dotknąć, można zaufać, że sami robicie takie transakcje. Dlaczego mi to się podoba? Bo sam w zasadzie tak działam, nie? Że ja lubię dać tą gwarancję, hej, zobacz, ja też tu kupuję, nie? Na przykład naszym głównym argumentem, kiedy robimy budynek w dowolnym mieście, powiedzmy, że te, które robiliśmy, że my sami sobie zostawiamy mieszkania w tych budynkach. No to chyba nie ma lepszej rekomendacji, że hej, będziesz w zasadzie moim sąsiadem, oczywiście wirtualnie, bo ty kupujesz na wynajem, ja kupuję na wynajem, ale będziemy sąsiadami w tej inwestycji.
Mhm.
No bo czy ja opłacałoby mi się przeoszczędzić na materiałach, na realizacji tego wszystkiego i zrobić dziadostwo, jak ja sam zostawiam sobie tam mieszkania, nie?
No, zdecydowanie tak. Ja mogę jeszcze tylko dodać, że e, też, e, też inwestorzy chcą czuć się bezpiecznie pod takim kątem, że jeżeli będą musieli skeszować szybciej transakcje, to czy wy jesteście w stanie tą e, inwestycję zamknąć szybciej?
Mhm.
Tak? Teraz mamy na przykład taką sytuację, gdzie inwestor też wyłożył tam około dwóch milionów złotych, ale trafiło mu się mieszkanie dla siebie, które chce kupić i chciałby ten kapitał szybko wyjąć.
Mhm.
My tak naprawdę szybko zorganizowaliśmy kapitał i, i wykupujemy od niego to mieszkanie, co myślę, że tak naprawdę też wzmacnia tą taką więź, relację, no bo tak naprawdę kluczem nie jest zarobienie jednorazowo dużo na, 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 na jednym flipie, tylko kluczem jest zarabianie długoterminowo, dawanie wartości tego, żeby Inwestorzy też widzieli, że my możemy zarabiać długoterminowo, że nie, to nie jest jednorazowy strzał, ale jednak długoterminowa współpraca.
Myślę, że też to działa w dwie strony, czy dwie strony, że to, że wy musieliście odnaleźć się w takiej sytuacji i byliście w stanie ją obronić i pójść na rękę inwestorowi, to to też wzmacnia was, bo już się przećwiczyliście w nowej sytuacji nietypowej, z nowym, nietypowym rozwiązaniem inwestora.
Tak.
Nie mówię, żeby teraz każdemu inwestorowi mówić, nie no stary, jak będziesz chciał wyjść w każdej chwili, to możesz, my załatwimy kapitał, to też nie o to mi chodzi, ale jak masz z tyłu głowy to, że inwestor o to dopyta, to mówisz, no mieliśmy taką sytuację i zorganizowaliśmy kapitał w trzy dni, inwestor kupił sobie mieszkanie, a tutaj kontynuowaliśmy inwestycje, to z jaką siłą jesteś w stanie to przekazać, nie? Oczywiście nakłamać można wszystko, ale zakładam, <laughs> że to, nie?
Tak. Dokładnie tak.
Że co innego jest obiecać komuś, no, no, wiesz co, jak byłoby potrzeba, to wtedy będziemy kombinować. No nie, ja już to zrobiłem, już miałem taką sytuację, więc ja już jestem sprawdzony w boju.
Dokładnie tak.
No i dobrze, teraz taka współpraca z inwestorami, um, odhaczamy, macie tych inwestorów, powracają do Was. Czy Wy też współpracujecie z inwestorami, na przykład, którzy chcą kupić gotowe mieszkanie na wynajem, czy w ogóle Wy sprzedajecie klientom indywidualnym?
Współpracujemy z, z klientami, którzy kupują na wynajem, natomiast nie jest to duża grupa osób. Większość jest to klient indywidualny, ponieważ my wchodzimy raczej w taki produkt, na dzień dzisiejszy sprzedajemy taki produkt, który jest bardzo mocno spersonalizowany, raczej taki powiedzmy klasa średnia, wyższa.
Mhm.
No trudno kupować mieszkania za dwa miliony złotych pod wynajem, chociaż też mamy takie na dwudziestym trzecim, dwudziestym czwartym piętrze na rondzie Daszyńskiego z pięknym widokiem na, na panoramę Warszawy, ale jednak no, lwia część to są mieszkania, które personalizujemy pod klientów.
Współpracujecie razem z Damianem, z którym zresztą nagrywałem. Jaka jest Twoja kompetencja, czym Ty się zajmujesz w firmie, bo tu bym chciał też jeszcze parę smaczków powyciągać.
Tak, na początku realizowaliśmy wszystko wspólnie, ale faktycznie podzieliliśmy się zadaniami, bo no, uznaliśmy, że, że to będzie bardziej efektywne.
Mhm.
Ja zajmuję się stricte zakupami i współpracą z inwestorami, Damian z kolei zajmuje się sprzedażą.
Jasne. I teraz dla laika zakup i sprzedaż brzmi bardzo podobnie. Przecież to też są jakieś negocjacje. Powiedz mi o tym elemencie zakupowym.
No ja myślę, że tak naprawdę tutaj zakupy na rynku pierwotnym pewnie różnią się trochę od, od tych na rynku wtórnym, dlatego że współpracujemy zupełnie z kimś innym, za, za, współpracujemy z profesjonalistami. No dzięki temu bardzo fajnie się działa na tym rynku, ale to, co jest inne, no to to, że trzeba bardzo szeroko analizować rynek tych inwestycji, dlatego że na rynku wtórnym, jeżeli ktoś pracuje, nie wiem, na wielkiej płycie, no to tak naprawdę wszystko to jest, można powiedzieć, jedno i to samo. Na rynku pierwotnym mamy inwestycje budżetowe, mamy takie powiedzmy dla wszystkich i takie bardzo, bardzo premium. I w każdej z tych inwestycji można tak naprawdę zarabiać. Myślę, że najistotniejszy jest tak naprawdę wybór segmentu, w którym, w który chcemy inwestować, czy to te mieszkania dwu, trzy, czteropokojowe czy pięciopokojowe. My to popieramy tak naprawdę taką analizą popytowo-podażową. Bardzo dokładnie analizujemy sobie to, co się dzieje na rynku pierwotnym, ponieważ no, jest mnóstwo statystyk, które pokazują, ile dzisiaj mamy na przykład w Warszawie mieszkań w sprzedaży, ile jest w ofercie, ile mamy wejść nowych inwestycji. I to bardzo fajnie pozwala planować sobie te inwestycje, ponieważ jeżeli my wiemy, że przez najbliższe półtorej roku, bo mniej więcej tyle trwa proces inwestycyjny, nie będzie mieszkań w danym segmencie, no to my wiemy, że w tym segmencie chcemy być, bo tutaj będzie popyt, tutaj tego towaru jest tak naprawdę niewiele na rynku i sztuką jest selekcja tego, więc to jest jeden z elementów, którym, którym się zajmuję. Następnie dopiero tak naprawdę analizujemy już konkretne inwestycje, w których są te mieszkania i te inwestycje trzeba bardzo dokładnie poznać. My musimy poznać tą inwestycję tak samo, jak ją zna deweloper. Musimy wiedzieć o wszystkich minusach, plusach, o lokalizacji, o wszystkich takich aspektach szczegółowych tej inwestycji. Dopiero wtedy możemy przystąpić do jakichś negocjacji i to, to tak jak powiedział Wojciech Woźniczka, że te negocjacje to jest taka wisienka na torcie i ta wisienka na torcie to dopiero później jest to spotkanie u, u dewelopera. My oczywiście jeszcze przed tym musimy poznać samą sytuację dewelopera, bo w Warszawie często współpracujemy z deweloperami e, giełdowymi, bo to są często duzi gracze i my możemy też tak naprawdę sprawdzić ich kondycję finansową, ich wyniki sprzedażowe rok do roku, kwartał do kwartału i my wiemy, czy to jest dobry moment na negocjacje, czy nie. To bardzo ułatwia tak jakby sam, sam ten proces, to przygotowanie i tak naprawdę później ustalamy sobie pod to strategię, no bo zupełnie inna strategia będzie, kiedy jesteśmy na rynku, który jest stabilny i inna strategia na rynku taki, który jest rosnący, nagrzany i pod to musimy przygotować strategię i tak naprawdę pod dewelopera, ponieważ część deweloperów ma jakieś sztywne wartości, że na przykład nie pozwalają robić wyjść z transakcji, tak zwanych cesji, bądź nie dają żadnych harmonogramów. Natomiast jeżeli zmieniają się otoczenia rynkowe, są słabe wyniki giełdowe, to pewne rzeczy dużo łatwiej jest wynegocjować. I my musimy patrzeć na to całościowo i, i, i tak naprawdę no, ja tym wszystkim się zajmuję. Oczywiście wspólnie z Damianem podejmujemy te strategiczne decyzje o, o decyzji zakupu, natomiast samo to przygotowanie, później te negocjacje realizuję ja, później z Damianem strategicznie podejmujemy decyzję, czy kupujemy, czy nie kupujemy.
Czyli jednym zdaniem w zasadzie w tym całym procesie zakupowym negocjacje są tylko wisienką na torcie, a cała analiza tego, co się dzieje, to, to, to można powiedzieć, że jesteś takim analitykiem i researcherem, tak?
Myślę, że tak, bo jednocześnie jeżeli poznam też do, dobrze te inwestycje, wiem wszystko o, tej inwesty- o tych inwestycjach, no to automatycznie łatwo jest mi to sprzedać dla inwestora, tak, czy przekazać inwestorowi też tą, też tą wartość, więc to jest takie bardzo powiązane.
Mhm. Okej.
Sprzedaż jest trochę rzeczą wtórną, ponieważ mając e, e, oczywiście bardzo istotną w całym procesie e, i na tyle odpowiedzialną, że zajmuję się Damian ją e, osobiście, e, ale tak jakby już jest całe ta, cały ten know-how mamy przygotowany, mamy e, bardzo szeroką wiedzę, która gdzieś jest jakaś skondensowana i którą ja mogę przekazać dalej, ale no sam proces zakupu jest taki dosyć, dosyć szeroki, tak jak powiedziałeś, analityczny.
Mhm. A czy takich narzędzi ludzie niektórzy korzystają przy analizie, jak sztuczna inteligencja, czy gdzieś już zagłębiałeś ten temat jakiejś analizy inwestycji z użyciem czata G P T na przykład?
E, powiem szczerze, że w takich, w takich kwestiach lepszy jest Damian i pokazał mi, że można to analizować. Ostatnio e, wprowadzamy dzisiaj inwestycję deweloperską w Warszawie sami i e, ja bardzo dokładnie analizowałem konkurencję, tak jak, tak jak też rozmawialiśmy.
Aha.
Przygotowałem całe zestawienie, wysłałem Damianowi, a Damian mi pokazał, zobacz, zobacz co powiedział czat, nie? Bo ja w tej analizie też dokonałem estymacji ceny, zrobiłem dwóch wariantów naszej inwestycji.
Aha.
E, troszeczkę bardziej budżetową, troszeczkę droższą, wyceniłem też to i była bardzo dokładna analiza konkurencji. Wrzuciliśmy to do czata, a czat nam e, wyrzucił informację e, o, o tym, za ile powinniśmy to sprzedawać, jak powinniśmy to sprzedawać, co pokrywało się tak naprawdę z tym, co ja zrobiłem, ale Damian nie musiał tego tak szeroko analizować, ale sama ta analiza, którą czat wyrzucił, no powiem szczerze, że była, była bardzo rzeczowa, więc myślę, że jest to dobry czas, żeby zacząć się interesować właśnie też A I i, i pomocą właśnie w, w takich analizach.
Aha. Dlatego pytam, bo ostatnio widziałem taki materiał, że ktoś decydując się na inwestycje w różne spółki, wrzuca sobie raporty dla akcjonariuszy i analizuje to z czatem G P T. Tam można, wiesz, dopytać o pewne rzeczy, ale bardzo łatwo i szybko z gąszczu informacji wyciągać te najważniejsze. Ja powiem Ci, że też trochę się uzależniłem od tego. Miałem jakąś taką sytuację, że gdzieś szukałem nietypowych informacji na jeden temat i takie forum mi się trafiło. Tam było trzydzieści wiadomości, jedno pod drugim i na końcu gościu tylko dał takie zdanie, no dzięki, to wszystkie, te wszystkie rzeczy, które powiedzieliście, to wdrożyłem i w sumie zadziałało, nie? I ja mówię, no nie, teraz po angielsku muszę czytać trzydzieści postów. Nie, cyk, masz tu linka, przeanalizuj, co dokładnie ludzie pisali, że zadziałało. Wiesz, piętnaście sekund później masz pięć punktów wyciągnięte z tej dyskusji. Technicznie niczym się to nie różniło, mogłem to przeczytać i też przeanalizować, ale dostęp do informacji, ta prostota teraz jest dla mnie niesamowita, szczególnie w tych rzeczach, gdzie ludzie się nie czują kompetentni, tak? Analiza umowy. Ja pierdzielę, już każdą umowę wrzucam do czata G P T. Jakie są zagrożenia, czego nie widzę, jak ta strona jest zabezpieczona, jak nie jest zabezpieczona, bo też mówisz o tych, zresztą z Damianem rozmawialiśmy o zabezpieczeniach, żeby każdy był zadowolony, dobre umowy napisane. Też myślicie o dwóch stronach. Popatrz, jeżeli ja się przygotowuję na jakiekolwiek negocjacje, to przecież czy chcę iść na rozmowę o pracę, czy tak jak ty masz tych inwestorów, którzy mają jakieś pytania, jakieś wątpliwości, jakieś zagrożenia, to przecież można każdą scenkę sobie przegadać, nie?
Tak, tak, zdecydowanie, zdecydowanie tak i myślę, że jest to dobry moment, żeby nauczyć się z tym żyć, bo to znacznie usprawia pracę. Kiedyś można powiedzieć, że w latach, nie wiem, dziewięćdziesiąt pięć, dwa tysiące to wchodził internet i, i też każdy się pukał w głowę, znaczy wiele osób pukało się w głowę po co, a dzisiaj mamy A I i warto to wykorzystywać.
Mhm. Dokładnie, Więc fajnie, okej. Czyli mamy tych inwestorów, wiemy też, jak wygląda cały proces zakupowy. Czy wy macie jakieś ulubione dzielnice, ulubionych deweloperów, z którymi częściej, więcej współpracujecie? Czy raczej siadasz do czystej karty Warszawa? Bo dlaczego to pytam? Dzisiaj też spotkaliśmy się w Warszawie, ale jednak Warszawa jest tak gigantyczna, że dla mnie jako katowiczanina to równie dobrze mógłbym jechać, wiesz, do Opola czy do Krakowa, a my wciąż jesteśmy tu w Warszawie, nie? To są takie odległości.
Tak, tak, tak.
Macie jakieś ulubieńce swoje?
Mamy ulubione dzielnice, ale tak naprawdę dla nas ważniejsze niż ulubiona dzielnica jest potencjał też w danej lokalizacji, ponieważ my podjęliśmy sobie strategię przede wszystkim, że inwestujemy tylko w Warszawie, ale tak naprawdę w oparciu o analizę taką fundamentalną.
Mhm.
I to, co wspomniałem, te analizy, które robimy, to jest jedna część, natomiast druga część to to, żeby działać w lokalizacjach, które są, można powiedzieć, takimi ciepłymi na mapie Warszawy, czyli tam, gdzie jest wzmożony popyt, czyli my działamy na takich działamy przede wszystkim na rynku pierwotnym, w inwestycjach czy na, w lokalizacjach, które są już dość intensywnie rozbudowane, czyli gdzie jest pełna infrastruktura, czyli my to nazywamy takimi dojrzałymi osiedlami, że już jest osiedle dojrzałe, zostaje jedna ostatnia inwestycja, ostatnia dziura, gdzie można coś wybudować, są same nowe bloki wokół i wiemy, że tam ludzie wprowadzali się przez, przez x lat, tak, czy deweloperzy budowa- zabudowywali tą lokalizację przez sześć, siedem, osiem lat i dzisiaj y, mieszkańcy, którzy tam mieszkają, y, powiększają swoje rodziny, chcą zwiększy, chcą zwiększyć te, chcą zmienić mieszkania na ładniejsze, na większe i w takich lokalizacjach działamy, bo wiemy, że tam jest możliwość dość fajnego budowania też wartości.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ponieważ jeżeli my mamy jako jedyni, czy jest na, na jednej ulicy jest na przykład są trzy ogłoszenia mieszkania stumetrowego, a wiemy, że jest popyt na takie mieszkania, to dla klienta już mniejsze znaczenie ma ta cena, tylko ważniejsze jest to, żeby on to mieszkanie kupił i on może zapłacić za to mieszkanie dwieście, trzysta, czterysta tysięcy złotych więcej, bo to jest i tak klient, który dobrze zarabia, ale on po prostu chce mieszkać tutaj, bo tutaj ma znajomych, tu jego dzieci chodzą do szkoły i to jest jedyna opcja, żeby mieszkać w nowej lokalizacji, bądź ewentualnie może czekać, nie wiem, no kilka lat i może gdzieś za, za jakiś czas pojawi, pojawi się jakiś inny deweloper.
Mhm.
Więc przede wszystkim wybieramy takie ciepłe punkty na mapie Warszawy. Jest ich kilka i, i my sukcesywnie sobie rozszerzamy ten nasz zakres. Mamy też deweloperów, z którymi oczywiście chętniej współpracujemy, bo, bo są powiedzmy bardziej skłonni do negocjacji, bo jest to oczywiste, że często, często te nasze oczekiwania trochę rozjeżdżają się z oczekiwaniami dewelopera, szczególnie w zakresie czy ceny, czy tych warunków około zakupowych. Nie wszędzie daje się to wynegocjować. Natomiast naj, najistotniejsze tak naprawdę to jest budowanie relacji, ponieważ Najchętniej wracamy do deweloperów, z którymi mamy zbudowane relacje, ponieważ tam najfajniejsze transakcje realizujemy, największe pakiety kupujemy, ponieważ jeżeli mamy zbudowane relacje z deweloperem, współpracujemy już od jakiegoś czasu, to jeżeli wraca mieszkanie do dewelopera, bo na przykład klient zakontraktował mieszkanie rok temu i nie otrzymał kredytu, to mieszkanie wraca do sprzedaży, dostajemy na przykład telefon, że możemy kupić to mieszkanie, ale w cenie niezwaloryzowanej, ale musi być decyzja tu i teraz, więc to są bardzo fajne kąski, plus do tego często dostajemy informacje o przedsprzedażach, o ofertach nowej inwestycji, zanim ona w ogóle trafi na rynek.
Mm.
To pozwala nam wybrać przede wszystkim najlepsze układy z dobrymi widokami, a następnie tak naprawdę jeszcze wprowadzenie zmian, deweloper, zmian deweloperskich, przesuwanie ścian, tak jak my sobie, tak jak my byśmy to zrobili, więc dla nas to jest komfortowe. Ale oczywiście bazujemy na całym rynku i nie wykluczamy nigdy deweloperów, z którymi nie podjęliśmy żadnej współpracy, bo szczególnie dzisiaj to otoczenie rynkowe się zmienia i, i czasy pokazały, że, że tak naprawdę z, z niektórymi deweloperami, z którymi nie dało się rozmawiać, no dzisiaj można, można wynegocjować fajne warunki.
No tak, ale to jest w ogóle, zobaczcie, jak istotne jest to, że często zaczynamy, wydaje nam się, że to wszystko jest takie niedostępne, że przecież z deweloperem się nie negocjuje, ja kupuję tylko jedno mieszkanie, ale zbudowaliście pewien dobry track record doświadczenia, mieliście transakcje tam zrobione, wiedzą jak działacie, że działacie porządnie, że klienci zadowoleni. Tak naprawdę sam fakt, że sprzedajecie drogie mieszkania, trafiają na rynek w tej inwestycji, też podnosi prestiż tej inwestycji. Deweloper mówi, no tak, to ostatnio się sprzedaje w takich, takich cenach, to wiesz, ma też jakieś argumenty. Czy mówię deweloper, mam to na myśli i dewelopera, i biuro sprzedaży, to ja się w ogóle nie dziwię, że ktoś woli wam sprzedać mieszkanie i wiesz, przez telefon, a wy kupujecie przez telefon, bo to jak kiedyś zaczynałem inwestować w nieruchomości, wydawało mi się abstrakcyjne, jakbym coś takiego usłyszał, to bym powiedział, pff, ale pierdoły, nie? <laughs> A teraz wiem, jak to działa po prostu i mówię, no tak, jest gościu, który ma kasę, robicie tych transakcji sporo, macie inwestorów, macie dewelopera, który wam ufa, to ten biznes się prawie robi sam.
Tak, to prawda. Ten biznes robi się sam. Dzisiaj naprawdę dużo ofert do nas spływa i deweloperzy też często wiedzą, że my szukamy takiego produktu, jeżeli oni tylko taki produkt będą mieli, to my go na pewno kupimy, tak? Czy będą mieli tych mieszkań dwa czy dziesięć, no to my, my tak naprawdę je kupimy.
Mm.
No i to też daje im pewien spokój, ponieważ dzisiaj na rynku deweloperskim jest tak, że to banki dyktują warunki, więc jeżeli deweloper ma jakiś kredyt deweloperski na daną inwestycję, no to musi często wykazać jakiś procent sprzedaży. Więc jeżeli dzisiaj mamy troszeczkę trudniejszą sprzedaż i trzeba wykazać tą sprzedaż do banku, żeby uzyskać finansowanie, no to tak naprawdę my jesteśmy złotym klientem, no bo kupimy naraz dziesięć mieszkań i deweloper wykazuje sobie od razu, no zobaczcie, my tutaj już mamy sprzedaż.
Ja w ogóle tak sobie myślę a propos tych banków, o których mówisz, że teraz mamy taką, wiesz, nagonkę od jakiegoś czasu na deweloperów i fliperów, a banki, nie wiem, Bo to ja myślę, że w ogóle jakieś lobby bankowe wymyśliło tą nagonkę na deweloperów i fliperów, bo tak naprawdę to banki zarabiają na tym wszystkim najlepiej. Mamy bardzo drogie kredyty, chyba najdroższe w Europie. Banki mają rekordowe wyniki i zarabiają na deweloperze, który buduje, i na ludziach, którzy później biorą kredyty hipoteczne i śmieją się teraz do rozpuchu, rozpuchu jak fliperzy i deweloperzy zbierają wszystkie cęgi, że mieszkania są drogie, nie?
Tak, a e, tym bardziej, że dzisiaj można powiedzieć, że mają dość duży nadzór nad tą inwestycją deweloperską, bo nowa ustawa deweloperska no, bardzo podkreśliła tutaj rolę banków i kontroli banków nad tymi inwestycjami, więc no, dzisiaj no, banki mają naprawdę asy w rękawie i przy tym jeszcze zarabiają krocie.
Mhm. Dzięki, Adam, za rozmowę, dzięki za obejrzenie.
Dziękuję bardzo.
Cześć.